Witam serdecznie. Nasza kolejna zabawa literacka nie narodziła się gdzieś tam w Stanach, za morzem, za oceanem, ani nawet w Krakowie przy biurku Wisławy Szymborskiej, jak to zwykle bywało dotąd, ale tu w Białymstoku, gdzieś w tych okolicach, przy ulicy Krakowskiej, nie wiem nawet czy nie w tej Białej Kamienicy, był kiedyś sklep spożywczy, którego właściciel informował o cenach swoich produktów w bardzo literacki, kreatywny sposób. Pisał na przykład, nie chleb kosztuje złotówkę, tylko e, ludzie, zjawa, cud boski, złotówka za chleb baltonowski. Albo pisał, ludzie, w głowie się nie mieści, śledzie za cztery trzydzieści. Albo ludzie, cud niesłychany, trzy złote za cztery banany. I pomyślałem sobie, że taka forma literacka, nasza, z ulicy Krakowskiej, Białostocka, mogłaby się nazywać Niesłychaniec, a recepta na niesłychaniec byłaby taka. E, dwa wersy, z czego w pierwszym wytwarzamy aurę niesamowitości, magii, pompujemy balon oczekiwań do niesamowitych rozmiarów, a w drugim wersie przekuwamy ten balon informacją, że po prostu coś kosztuje ileś. Mam nadzieję, że za chwilę na wall Książnicy Podlaskiej wysypią się propozycje takich magicznych niesłychańców. E, to tutaj kiedyś był sklep spożywczy, tak, w tym białym budynku? Tak, gdzie taki pan miał takie fajne ogłoszenia, ludzie, cud niesłychany, trzy złote za cztery banany. Chyba coś takiego było. No właśnie, niektórzy jeszcze pamiętają ten sklep. Ja pamiętam. Myślę, że niektórzy z naszych widzów, słuchaczy i starych i stałych członków naszych zabaw literackich też pamiętają ten sklep, więc odwołajmy się do tamtych przykładów i kontynuujmy piękne dzieło tego tajemniczego pana z prawdopodobnie tej białej kamienicy. Czekam na wasze niesłychańce i obiecuję nagrody od Książnicy Podlaskiej. Pozdrawiam.